Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup.
Oj, kochani, dawno nie byłam, e, nie rozmawiałam z wami, więc właśnie wróciłam z pracy. Zrobiłam sobie kawkę, jak tu widzicie, Inka. Prawdziwej nie pijam, a chcę się trochę odpocząć i ogrzać, bo w zimnie pracuję na magazynach, a to jest zimno. Zresztą kwiaty, żeby nie zwiędły szybko, muszą mieć te zimno. Ach, jestem zadowolona w ogóle bluzka. No ostatnio muszę już wyciągnąć sobie z szafy rozmiar czterdzieści sześć. Już schodzę, już zeszłam z czterdziestu ośmiu, bo to jest bluz, sweter czterdzieści osiem rozmiar. A widzicie, jaki się luźny zrobił? czterdzieści sześć teraz. Cieszę się, że wreszcie udało mi się zrzucić wagę. Nie robię specjalnych ćwiczeń, od czasu do czasu gimnastykuję, lubię ćwiczyć z chodakowską. Czasami też coś ciekawy przepis fit od Chodakowskiej, czy tam od innych, ale przeważnie to jem wszystko w mniejszych ilościach, odstęp czasu. No i o, zeszło. I cieszę się, bo w mojej sytuacji było ciężko rzucić z tej racji, że sterydy bardzo rozwalają e, organizm, jak i hormony. Się te rzeczy bierze. No, a ja zaczęłam z-, z-, rzucać. Nie, żebym ja nie wiem co robiła, ale z wagi powoli schodzę i cieszę się. Naprawdę się cieszę. Satysfakcja jest. A jak wy? Co wy robicie, żeby na przykład zjechać z wagi? Coś to, jakie robicie diety, yy, ćwiczenia, a może <clears throat> nic. Ja się z wami swoimi sposobami dzielę. To, co jest na moim kanale, te różne herbatki, te lunch boxy, czy coś, to jest to, co ja w życiu swoim, w ogóle to, co my w życiu swoim robimy. I to tego, zwłaszcza imbir. Imbir bardzo przyspiesza, podkręca przemianę materii, kurkuma, liść laurowy, też goździki oczyszczają organizm, na przykład z grzybów, z kandicy przede wszystkim, a ten grzyb powoduje, że ma się chętkę na słodycze.
Dużo rzeczy. Właśnie takie domowe sposoby są najlepsze. Zachęcam Was do nich. <coughs> Pogoda mamy u nas pod psem. Nie jest tak zimno na dworze, zimniej u mnie w pracy, ale deszcz, cały czas deszcz, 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 deszcz. Cieszyłabym się, gdyby trochę było śniegu. Mruczka by wyszła na śnieg, by zobaczyła, co to śnieżek. Ona widziała przez okno, jak śnieżek padał w tamtym roku albo dwa lata temu. Natomiast tak naprawdę pobawić się w śniegu nie. Chciałabym zobaczyć jej reakcję, ale no nie ma śniegu. Pogoda jest naprawdę... Ojeja. Moje ziela pokipiały. Muszę wytrzeć. Wylało się mi chyba. Tylko ciekawa jestem z czego. Przetrzeć muszę. Pokażę Wam, co za rzeczy mam. <coughs> Mówiłam, że pokażę. Tak, tu mam. A, to są bombki mojej niuni. Włożyłam dzisiaj, jak przyszłam z pracy, do y, moich sosenek. Trochę mi się tutaj podlałam, ale widzę, że trochę przydostało się. Tutaj mam skalniczka, sosenkę. Tu mam amarylisa e, białego i pomarańczowego. I tu skalniaczka. Tu mamy aloesa. Tu mam kolejne dwa, dwie sosenki, kwiatuszek i amarylis. A tutaj mam taki, nie wiem jak on się nazywał. To są moje kwiatuszki na oknie. Tutaj mam jeszcze lawendę, pszenicę. Za telewizorem mam y, moją tą. Ojeja. Tu mam orchideę, zanik pamięci. Tu mam z pracy przyniosłam taką trawkę jedną. Tu mam świerk. Tu jest ozdoba. Piesek mój ją nadwyrężył. I teraz tu mam taki kwiatuszek.
O, jak zauważyłyście, zauważyliście, moje kwiatuszki yy, troszeczkę przywiędły, są podlewane, ale znając mnie, za długo pracuję przy kwiatach i nie pamiętam o nich. To mój Maciek o nich bardziej pamięta niż ja, on podlewa. Ech, ja chyba się już kwiatkami za bardzo e, przejadły mi się kwiatki. jedenaście lat pracując w samych kwiatach. Kiedyś nie było do pomyślenia, żeby coś takiego było co trzeci dzień podlewane, a jak miałam kwiatki w wazonie, to codziennie były podcinane, tak żeby jak najdłużej były w tej wodzie. A teraz prędzej mi uschnie w wazonie, niż ja bym je nad nimi robiła. Po prostu zapominam, nie mam chęci. Ach, trudno się mówi, co nie? <laughs> A wy lubicie kwiaty w domu? Chodzicie nad nimi, pielęgnujecie? Jest to wasz konik, hobby albo pasja? Nie, u mnie to tego nie ma. U mnie inną pasją jest książka, czytanie książki. To jest moja pasja. Czasami też jakieś wypracowanie napisałam albo wiersz napisałam. Teraz sobie usiadłam i chodzi mi po głowie myśl, żeby napisać książkę. Zaczynają powoli żyć bohaterowie tej książki i zobaczę, spróbuję. Co mi z tego wyjdzie? Czas pokaże. A, jeszcze Wam nie pokazałam, jaka jest pogoda na dworze. Zobaczcie. Widzicie? Taka pogoda. Deszczowa, pochmurnie, nieprzyjemnie. Ojej. Fajnie, fajnie, fajnie. W domciu być wcześniej. Nie wiecie, jaki to realitas być o tej porze w domu. Przecież przedtem, wcześniej, to nawet nie było czasu coś nagrać. Ja w domu byłam dziewiętnasta, osiemnasta. Nie było wiadomo za co. Albo to obiad ugotować, albo to ogarnąć. Albo w ogóle. A co dzisiaj robicie na obiad? Bo ja nie wiem. Mam jeszcze trochę bigosu. Bym odmroziła. Albo zrobię jajko sadzone, albo kiełbaskę smażoną. Nie wiem, nie wiem co dzisiaj. Albo zrobię zupę pomidorową. Też muszę zrobić ptasie mleczko. Mam chęć.
No, zobaczę, zobaczę. Jakby co będzie mi się dzisiaj chciało zrobić, bo też mam chęć poczytać. Albo zrobię szybki obiad, albo coś wykwintnego. W tej chwili mój jest w pracy. Ja w domciu. <laughs> Wcześniej, teraz ja od niego, tak to on był wcześniej. Pierwszy był, ja byłam druga. A u nas jest tak, że kto pierwszy, ten obiad gotuje. Więc jak on był pierwszy, to jego działką było gotowanie obiadu. No niestety, kto pierwszy, taki przywilej. A że z reguły ja byłam pierwsza, to na mnie spadało gotowanie obiadu, a on przychodził na gotowe. Ale było i też odwrotnie. W zeszłych tygodniach on przychodził wcześniej, więc on gotował obiad, a ja przychodziłam na gotowe. Jak to miło było usiąść i pod nos dostać obiadek. <laughs> A jakie macie plany na koń-, do końca tygodnia, na weekend? Bo u mnie też będę chciała iść do Etosa, popatrzeć, co tam jest. Może Wam pokażę mniej więcej, jakie drogerie tu są w Holandii. Jakieś zakupki trzeba będzie i pomyśleć, co na obiad. No i to jest właśnie zagadka. No, trzeba się powoli zbierać, bo już ten czas też szybko mija. A trzeba coś zrobić z tym czasem, który tak niespodziewanie nam wpadł. A więc może jakąś książkę sobie biorę. Nakręcę sobie filmik z T B R-em. To, co chcę na luty, styczeń przeczytać. No i też recenzję mi się kłania. No takie są plany. Uff. A jakie wy macie plany? Napiszcie w, w komentarzach, co porabiacie, co zamierzacie porabiać. Odezwijcie się i do zobaczenia. Do następnego razu. Pa!